Czy ktoś kiedyś w ogóle był na pustyni? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pierwsza niedziela Wielkiego Postu. I Jezus mówi do nas o pustyni, czyli o miejscu intymnego spotkania z Bogiem, ale też miejscu wielu takich duchowych walk. Spróbujmy dzisiaj z tymi walkami się zmierzyć i zobaczyć, jaki będzie wynik tej bitwy. Czy masz w życiu swoją pustynię? Czy masz takie miejsce, gdzie uciekasz, kiedy chcesz porozmawiać z Bogiem, gdzie możesz się zdystansować od świata, od ludzi, od problemów? Czy jest ci na tej pustyni dobrze? Czy jest to miejsce, gdzie czujesz się bliżej Boga? Czy może czujesz jakiegoś rodzaju zakłopotanie, stres? Czy czujesz walkę? Czy to jest miejsce twojej ucieczki, oddechu, oazy? Czy jest to miejsce, które cię doświadcza i które jest dla ciebie wyzwaniem? To jasne, że im bardziej chcemy przybliżyć się do Boga, tym bardziej zły będzie atakował nas pokusami. Czy to cię nie zniechęca? Czy w życiu nie szukasz tylko emocjonalnej obecności Boga, którą można odczuć, której są jakieś empiryczne, emocjonalne konsekwencje, uczucia? Ale czy szukasz z Nim relacji głębokiej, takiej, o którą trzeba zawalczyć ze swoimi słabościami? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i Poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.